A zastępczyni prezydenta miasta Warszawy pani Aldona Machnowska-Góra. Zapraszam pani prezydent na scenę.
Szanowni Państwo, dyplom dla księgarni multibook.pl za pierwsze miejsce. Zapraszam do odebrania.
Zapraszamy.
To jest nagroda, która ma także wymiar finansowy. Państwo oczywiście możecie ją przeznaczyć na cokolwiek chcecie, ale oglądając witryny waszej księgarni i wiele książek dotyczących na przykład szczepionek, czy historii, czy współczesnej polityki, to też zachęcam, żeby może edukacja też tutaj miała jakiś swój wkład w tym. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za możliwość powiedzenia tutaj kilku słów do mikrofonu. Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy na nas oddali swoje głosy w tym plebiscycie, tym wszystkim, którzy w ostatnim czasie, szczególnie już po zwycięskim tym konkursie, okazali nam bardzo dużo życzliwości, gratulacji, ciepłych słów. Przychodzili do nas do księgarni, nawet nic nie kupując, ale dziękując za to, że zwyciężyliśmy i że te wartości, które wyznajemy, zostały w jakiś sposób docenione. I powiem szczerze, że tych słów, tych komentarzy, tych wiadomości różnymi kanałami było mnóstwo i nawet nie byliśmy w stanie w pewnym momencie wszystkim tym ludziom odpowiedzieć, więc z tego miejsca po staropolsku mogę im powiedzieć: Bóg zapłać. Druga rzecz, rzeczywiście ten plebiscyt i ta nagroda jest o tyle ważna, że nie jest przyznawana bezpośrednio przez jakieś zamknięte grono jury, nie jest przyznawana przez ekspertów, którzy na tym wszystkim się znają, tylko przez zwykłych czytelników, warszawiaków, mieszkańców, naszych klientów, którzy przez naszą 15-letnią działalność nas poznali i zdecydowali o tym, że otrzymujemy taką nagrodę. Wcześniej w naszej 15-letniej blisko już działalności zarówno nasze wydawnictwo Prohibita, jak i księgarnia multibook.pl nigdy takiej nagrody z rąk jury zamkniętych, które są przyznawane, nigdy nie otrzymało. Tym większa nasza radość, szczęście i większa wartość tego, że dostajemy ją po prostu bezpośrednio od czytelników, a nie z rąk zamkniętych gron jury. Kolejna sprawa, chciałbym bardzo serdecznie podziękować, bo multibook.pl to nie jestem tylko ja, ale również nasi pracownicy, nasi współpracownicy, ci, którzy się związali z firmą kilka lat temu, wiele lat temu i są z nami do dzisiaj, a także te, które osoby współpracują z nami zdalnie, bo to nie jest tylko tak, że są wszyscy z Warszawy, są ludzie rozsiani praktycznie po całym świecie, którzy z nami współpracują, różne zlecenia dla nas wykonują, więc Też chciałbym serdeczne Bóg zapłać za to, że są z nami, że razem ze mną współtworzą tę firmę i naszą księgarnię. I nasza niszowa księgarnia, jak to było, to jest jeden z epitetów, który nas spotykał w trakcie plebiscytu, o inne już spuszczę zasłonę miłosierdzia, jakimi byliśmy epitetami określani. To mimo wszystko ta nasza niszowa, niewielka, z tymi politycznymi, z tymi właśnie szczepionkowymi książkami, to dla nas ogromny sukces, ogromna radość i naprawdę wielka sprawa. A dodatkowo temu wszystkiemu przyświeca jeszcze fakt, że możni tego świata, możni tego miasta na wieść o tym, że nasza księgarnia wygrała, nie wykluczają czy decydują o tym, że w przyszłym roku regulamin plebiscytu zostanie zmieniony w taki sposób, żebyśmy już więcej wygrać nie mogli. To o czym świadczy. I ostatnia rzecz, tutaj chciałbym wspomnieć taką drobną uwagę. 25 listopada 2021 roku w tych samych arkadach Kubickiego, w tych samych, przez tego samego organizatora targach książki historycznej, pod osłoną nocy nasze stoisko zostało zdemontowane, a nasze książki zostały aresztowane do magazynu. Jaki był powód? Tylko jeden. Taki, że odmówiłem dziś już na podstawie setek prawomocnych wyroków sądowych wiemy, że całkowicie nielegalnego nakazu zamaskowania. Mój sprzeciw jeszcze wobec tak zwanej segregacji sanitarnej, która będzie segregacji sanitarnej, która nie miała żadnej podstawy ani prawnej, nie mówiąc już o moralnej. I dzisiaj, można powiedzieć, z tamtych targów zostaliśmy wyrzuceni oknem. Dzisiaj, po niecałych 11 miesiącach, wracamy w te same arkady Kubickiego, na tę samą imprezę organizowaną przez tego samego organizatora i wracamy normalnie drzwiami z dumnie podniesionym czołem, bo zwyciężyliśmy i myślę, że życie tym razem napisało piękniejszą historię niż niejedna książka. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję. Pani prezydent?
Tak, to znaczy nie będę komentować ani wchodzić w polemikę, także nie będę Państwu wymieniać tytułów książek, jakie są w księgarni. Każdy może sprawdzić i samo to.
Ja mogę to zrobić z wielką radością.
Nie, już dziękujemy. Oprócz podziękowań, podziękowania botom oczywiście się nie należą, ale będziemy kontynuować ten plebiscyt. Ja muszę tylko o jednej rzeczy powiedzieć. Zmiana regulaminu ma nie dopuścić do takich przekroczeń, manipulacji i tego, co się zadziało w tym roku. To jest jedyna rzecz, nad jaką będziemy razem z jury pracować. Bardzo dziękuję.
Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję również.
Zapraszam.